Cześć, witam Was na moim kanale. Drugi film dzisiaj dlatego, że dostaliśmy od Plarium e, trochę informacji na temat tego, co będzie się działo w weekend i będą tu zmiany w stosunku do tego, czego się spodziewaliśmy, więc pomyślałem, że warto będzie, że warto będzie o tym Was poinformować. Ale w międzyczasie zmienił się już bastion, wygląda dużo ciekawiej, pojawiło się troszkę roślin, ozdoby, wygląda zdecydowanie lepiej niż zazwyczaj. Naprawdę dziwię się, że Plarium na stałe mm, nie zmienia tego wyglądu albo po prostu nie wprowadzi udoskonale-, udoskonalonego wyglądu, e, takiego bardziej żywego, e, bastionu, bo ten, bo dopiero po takiej zmianie widzimy, jak biednie wygląda ten bastion e, na co dzień. To oczywiście jest związane z, z sześcioleciem Raida. Tutaj zmienił się ekran logowania, ale póki co jeszcze nie weszło w życie dużo, wie-, wiele tych zmian, czy wiele. Ten patch nie wnosi wielu zmian, ale część tych zmian, które patch wnosi, jeszcze się w grze nie pojawiły. To, co się pojawiły, to chyba jedna z najlepszych rzeczy, jaka jest w tym patchu, czyli dostaliśmy e, dodatkowe miejsce na sprzęt. E, Dostaliśmy sto tutaj dodatkowych miejsc na artefakty i sto dodatkowych miejsc na akcesoria. Jak widzicie, ekspresowo wypełniłem, e, te miejsca. Tylko sto, tak? No jasne, że fajnie jest dostać nowe miejsca, ale to jest tylko sto. Potrzeby są dużo, dużo większe. Jak sobie spojrzycie na mój inbox, ja ekspresowo wypełniłem miejsca tym, co tutaj miałem i jeszcze mam mnóstwo rzeczy, mnóstwo akcesoriów, które czekają na to, żeby zwolnić miejsce i żeby, e, i żeby je przerzucić do arsenału i sprawdzić, czy to jest coś dobrego, czy nie. O, tutaj mam jeszcze artefakty, więc to sobie od razu wrzucę troszkę energii. Jak widzicie, mnóstwo jeszcze tego czeka, także to sto miejsc to jest kropla w morzu potrzeb. Mam nadzieję, że tam wezmą się porządnie za optymalizację gry, tak żeby móc nam dać, e, tego miejsca zdecydowanie więcej. Ale jak tak regularnie będą porzu-, dorzucać po sto, to powinno być ok. No niestety nie dzieje się to, e, zbyt regularnie. Z tego, co widziałem, to te walki w tle jeszcze chyba nie są aktywne. To tutaj w multi, e, się miało pojawić. Start multi battle. Jeżeli moja nie zawodzi mnie, nie zawodzi mnie moja spostrzegawczość, to póki co jeszcze tego tutaj nie ma. Live Arena też jeszcze się nie zmieniła. Póki co jeszcze nie ma sezonu. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Czy to będzie e, powiedzmy początek miesiąca z pierwszym dniem miesiąca. E, sezon cztery tygodnie trwa, potem mamy chwilę przerwy i potem znowu kolejny sezon z początkiem miesiąca. Czy będzie to raz za razem? No na razie tutaj się nic, e, nic nie zmieniło, więc e, czekamy. Czekamy na informacje o tym, jak to będzie wyglądać i jakie będą warunki. No i to, co jest fajnego, to pojawił się prezent. To jest wszystko na ekranie, teraz widzicie wszystko, co dostaniemy, czyli jeden Sacred, trzy Ancient Shardy, Primal, dwa Voidy, legendarna książka, pięciogwiazdkowy kurczak, tysiąc dwieście energii, dwa i pół miliona, dwa i pół miliona srebra. Także bardzo fajny prezent, wartościowy. Nie poskąpili tym razem, oczywiście zawsze chcielibyśmy więcej, ale to i tak jest naprawdę fajna rzecz, bo dostajemy sporo shardów, które, pamiętajcie, fantastyczna fuzja będzie, więc trzymajcie te shardy. Jeżeli nie macie dużo shardów, trzymajcie to na fuzję. Ten, tego kurczaka zresztą też tą energię. Nie wiem, jeszcze jej nie odbierałem, więc nie wiem, ile ją będzie można trzymać, ale jeżeli ją będzie można przetrzymać, zresztą może nie musicie tego od razu odbierać, tak? To możecie zostawić i odbierać sobie w trakcie fuzji. Więc jeżeli macie krucho zasobami, to radziłbym to odbierać dopiero jak będzie fuzja. I wtedy z tych dodatkowych zasobów e, skorzystać. Więc tak to wygląda. No i dostaniemy za trzy dni, e, czyli kiedy mamy dzisiaj? Czwartek? Nie, dzisiaj jest środa. Środa, tak, środa. Środa, czwartek, w piątek odbierzemy Primala, co się idealnie składa, ponieważ zamiast podwójnych szans na Ancient Shardy w ten weekend będą podwójne szanse na Primale. E, I to będą takie legitne podwójne szanse, ponieważ będą to zwiększone szanse na przede wszystkim czempionów mitycznych, na legendy i na epiki. Także wszystkie trzy rzadkości, na które są podwójne szanse, będą tutaj włączone. Tak to powinno wyglądać za każdym razem. E, no ale niestety nie jest. No ale tym razem zamiast Ancient Shardów będą Primal Shardy. Co swoją drogą też jest fajne, ponieważ Ancient Shardy możemy zachować na fuzję i w trakcie fuzji, jeżeli tam jeszcze niczego nie pozmieniają, to w trakcie fuzji powinny być podwójne szanse właśnie na Ancient Shardy, a to są te shardy, które najłatwiej No poza Mystery Shardami najłatwiej jest uzbierać. Więc już ten weekend od piątku przez cały weekend podwójne szanse na Primale, gdzie mamy mitycznych, legendarnych i epickich e, czempionów. Więc tak to wygląda. Ja w tym momencie mam dwadzieścia cztery. Ten dodatkowy będzie dwadzieścia pięć. Jeszcze pewnie e, troszkę tych fragmentów zdobędę gdzieś. Tak, i powinienem i będę miał kolejny. Zobaczymy, może jakieś ciekawe oferty będą, to jeszcze coś wejdzie. Tutaj widzimy, już pojawiła się specjalna grafika na sześciolecie, ale na razie jeszcze nic nie wiemy o jakichś specjalnych eventach, turniejach y, związanych y, z urodzinami Raid. Także czekamy na informacje o tym, co się będzie działo. No i w tym filmie to tyle z mojej strony. Mówi do Was Samael. Cześć!